Prawda ma w sobie znamię trwania i wychodzenia na światło dzienne. Nawet gdyby starano się ją skrupulatnie i planowo ukrywać. Kłamstwo zawsze kona szybką śmiercią. Za wstawiennictwem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki módlmy się za naszą ukochaną ojczyznę, aby w dzisiejszej rzeczywistości odżyły w sercach słowa Bóg, honor, ojczyzna. Ciebie prosimy. 31 października 1982 roku. Przyjąć dobrowolnie cierpienie za drugiego człowieka to coś więcej niż tylko cierpieć. Na taką decyzję można się zdobyć tylko ludzie wewnętrznie wolni. Módlmy się za chorych, cierpiących, osoby samotne, bezrobotne, aby umocnieni wiarą i siłą znaleźli chętną i owocną pomoc oraz wsparcie duchowe. Ciebie prosimy.
30 stycznia 1983 roku. Człowieka można przemocą ugiąć, ale nie można go zniewolić. Polak miłujący Boga i Ojczyznę powstanie z każdego poniżenia, bo zwykł klękać tylko przed Bogiem. Módlmy się za wszystkich Polaków, aby mieli odwagę wyznawania wiary mimo wszelkich trudności. Ciebie prosimy. 24 kwietnia 1983 roku. Praca jest nieodzownym towarzyszem człowieka. Ma ona służyć człowiekowi, ma człowieka uszlachetniać. Stąd człowiek nie może być niewolnikiem pracy. I w człowieku nie wolno widzieć tylko wartości ekonomicznych. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, aby w naszej pamięci pozostali na zawsze ci, którym zawdzięczamy tak trudno zdobytą wolność, abyśmy cenili jej wartość. Ciebie prosimy.
Módlmy się we wszystkich intencjach, z którymi